Beata Stępień. I tylko nie mów, że nienawidzisz. A potem, a potem, a potem, kiedy już będzie po wszystkim, kiedy twoja tęsknota zapuka do moich drzwi, nie będziesz chciał spojrzeć mi w oczy, nie będziesz chciał, żebym zobaczyła w nich strach. Strach przed nadciągającą burzą, burzą pożądania. Będziesz ściskał z oczu gromy, uderzał we mnie nimi, żeby zabić swoje pragnienie. Boisz się, boisz się mojej kobiecości. Boisz się, że będę zbyt wolno rozpinać guziki twojej koszuli, a mój język będzie obrysowywał kształt twoich ramion, na szyi zostawiając palące pocałunki moich ust. Będziesz się bał, że scałuję z ciebie całą słoną wilgoć potu, z jego małą kroplą w zagłębieniu brzucha. Boisz się, że rozepnę pasek twoich spodni i zagłębię w nich ręce, ściskając twoje pośladki mocno tak, aż przyciągnę je do swojego drżącego łona. Będziesz się bał, że nie będziesz miał siły uciec, że nie będziesz miał siły uciec od moich rąk. Będziesz gryzł moje usta w niemym pożądaniu i szeptał o tym, jak bardzo mnie nienawidzisz, stałowując z moich oczu łzy, a potem stałowując moją wilgoć, rosę spełnienia. Będziesz kochał mnie za to, że swojej tęsknoty nie zostawiłeś za progiem moich drzwi.